I'm here again. No place and everywhere, black bark and smoldering.
Mamo, co się dzieje?
Uciekaj, ratuj się!
Ale mamo, co to ma znaczyć?
Uciekaj!
Mamo!
Panie, porwaliśmy wszystkie źrebaki z wioski. Co teraz?
Wyszkolcie ich na najlepszych rycerzy mojej armii, gotowych stanąć naprzeciw królowi Conorowi.
Dobrze.
Dałam ci fory.
Ha, na pewno. Po prostu musisz jeszcze potrenować.
Mam wieści.
Co się stało? Opowiadaj.
Wasi rodzice żyją.
Co? Jak to?
To niemożliwe.
Są na północy, w obozie Kramnet.
Przecież oni zginęli.
Widocznie nie. Jeżeli wyruszycie dziś, może król się nie dowie.
Gdzie jest Potok i Diana?
Nikt ich nie widział od rana.
Widziałam, jak wyruszali na północ wieczorem.
Zdrajcy! Macie ich znaleźć do zachodu słońca.
Jesteśmy na miejscu. Obóz Kramnet. Trzeba uważać, przy wejściu są strażnicy. Problem z głowy. Potok, chodź tutaj na chwilę. Ty żyjesz!
Synu, tak się cieszę, że cię widzę.
Mamo!
Z rozkazu króla zabić zdrajców!
Jest ich za dużo, nie damy rady! Ech, mm. Potok!
Łap miecz! Kim jesteś?